Witam wszystkich. Od dzisiaj zaczynamy nową serię moich przygód w Minecrafcie. Wczoraj wrzuciłem do internetu na YouTube kilka filmików, uznaliście, znaczy filmik, znaczy dwa filmiki, ale jeden tylko był powiązany z tym i od niego zależało, czy będę coś nagrywał, czy nie. Wyraziliście chęć, ja bym coś nagrywał, więc zacznę nagrywać. Jednak będziemy mieli dwie zmiany. Po pierwsze, jest to ten textur pack. Link do textur packa zamieszczę w opisie, bo już ktoś się pytał. Druga zmiana jest taka, że no nie powiem wam jaka, sami może zobaczycie. Generujemy nowy świat. Mam nadzieję, że wam się ta druga zmiana również spodoba. Mi się ona bardzo podoba. Jeszcze jej dokładnie nie zapoznałem się jeszcze dokładnie z tą zmianą, jednak mam nadzieję, że tak samo jak mi, tak samo... Wow. Wow. O, spadający gravel. To jest piękna miejscowa od razu na spawnie. Wow. Dobra, trzeba wejść na górę jakoś. Tylko jak? Może jakoś naokoło tędy się da. Nie no, piękne. Dobra, wracając do tej zmiany. Niedługo wam pewnie zademonstruję tą zmianę. Dzik mnie atakuje. <laughs> Właśnie to jest ta zmiana, że doszły nowe zwierzęta. I jak widać, tutaj nawet dziki atakują. Zdychaj, dziku. Dziki będą tam, gdzie są świnie. Będą bronić swoich trzódek świn. O Boże. Wiecie co, zmniejszę sobie na normal. Bo tak to jest trochę mi za ciężko tutaj będzie chyba na tym nowym... To jest mod ogólnie, na tym modzie. Więc zaczniemy grę w ten sposób, że zmienię sobie na peaceful, żeby od razu nie zginąć. Idziemy dalej na górę. Nie no, o jest, zajebista ta miejscówka jest. Boska po prostu. Piękne góry mi się wygenerowały. Naprawdę piękne. O, już mam drzewko. Teraz tak pomyśleć. O, tam już creeper siedzi. Gdzie można by zacząć grę? Tak na stałe, bo tutaj w drzewach nie, może wykopię sobie jakąś jaskinię w tych zajebistych. Sobie tą ziemię, o. I hop, hop. I hop, dobra. Myślę, że zaczniemy grę budując tutaj jakąś jaskinię.
Bardzo fajnie, bardzo mi się podoba ta góra. I ogólnie ten cały łańcuch górski jest bardzo ładny. Tylko teraz, gdzie by to zacząć? Przydałoby się wykopać. Nie wiem, jak zrobić. Czy zrobić po prostu tutaj takie wejście w środku jaskinie? Czy może zrobić jaskinię taką z widokiem? Bo to są naprawdę ładne widoki z tego, co widzę. Nie no, super miejscowa tutaj jest. Wiecie co? Na razie zbiorę trochę drewna, a potem się zastanowię, jak dokładnie tutaj rozplanować wszystko. Wiecie co, ja pozbieram trochę tego drewna, zrobię teraz krótkie cięcie. Zastanowię się nad tym wszystkim i zaraz do was wracam, żebyście nie musieli tylko oglądać, jak zbieram to drewno, bo już któryś raz z kolei to by było nudne. Także tylko to jeszcze jedno. O! I widzimy się za sekundkę. Jestem już z powrotem. Zacząłem się rozgaszczać. Już się trochę rozgościłem tutaj w tej górze, jednak za tym grawlem coś chyba jest. I strasznie się boję go rozkopać. Słyszycie? Okropnie boję się, że jak rozkopię ten gravel, to mi coś wyskoczy. Że tu spodem coś być. Tutaj wszędzie coś może być. Jak mi zaraz coś wyskoczy, to nie wiem, co ja zrobię. Jezu, ale się boję. Bez kitu. Na razie nic tu nie ma. Wiecie co, może ja sobie zrobię kamienny miecz, tak na wszelki wypadek. Dużo mi on nie pomoże, ale <laughs> zawsze może coś mnie ochroni. Chociaż troszkę. O. I teraz spróbujemy zobaczyć, co jest za tym grawlem. Jakby co, to zginę i zacznę nagrywać od początku, no co za problem. <laughs> Czyli tak już tylko. <laughs> Aż mi ciarki przychodzą. Od tego wycia. Tu nic nie było. Oby tu nic nie było. Bez kitu goście, którzy robili ten mod, postarali się o te dźwięki. Naprawdę są strasznie mroczne i po prostu sprawiają, że człowiek ma ochotę schować się pod łóżko.
Będę musiał za dnia zajść tam i zobaczyć, czy nie ma tam przypadkiem jakiegoś mob spawnera. Zobaczymy przez okienko, czy coś tu się dzieje. Tylko owieczka i... Troll? To jest troll. Trolle są niebezpieczne. Trolle mogą cię zabić. Tam są trolle, <laughs> o bez kitu. Trolle. <laughs> Czytałem o nich, widziałem je na screenach, ale myślałem, że tak szybko, że trzeba je znaleźć w jakichś jaskiniach czy coś, a on sobie po prostu łazi, troll. O, już zniknął. Nie, jest tam. Łazi. Troll. O Jezu. Nie wiem, czy dobrym pomysłem było wgrywanie tego moda. Ale cóż, zobaczymy. Dobra, czas sobie zrobić łopatę kamienną i kamienny kilof. No ale najpierw zużyję ten drewniany do końca, żeby nie marnować surowców. O, już przestało jęczeć. Jest. To pewnie są te wrachty. Wiedźmy takie są jak w linku, znaczy jak wejdziemy na link do tego moda, to tam jak jest on opisany, to jest informacja o tym, że są tam tak zwane wrachty, czyli takie wiedźmy, co chodzą i straszą. Myślałem, że też są spotykane tylko w jakichś specjalnych miejscach. Się okazuje, że jednak to wszystko łazi se po prostu tak w nocy, jakby nigdy nic. Jeszcze są wilkołaki. No bank jest gdzieś tu. To musi być gdzieś w tą stronę. Jezu, boję się. Co jest? Wyszedł mi krzyż. Nie wiem, czemu wyszedł mi krzyż, nie wiem po co. Dobra. Będę sobie kopał dalej to mieszkanko. Jeśli nie wytrzymam nerwowo, to moda usunę. I będę grał na zwyczajnym natywie. I już. O, mamy węgiel. Patrzcie państwo. Beauty. Ja zrobiłem sobie trochę węgla z drewna. Tak na wszelki wypadek, żebym mógł sobie zrobić właśnie pochodnie. No a tutaj już mi węgiel mam taki normalny, to super. Wiesz, że naprawdę niczym się od tego drzewnego nie różni, ale szkoda tego drewna na ten węgiel, ale na samym początku drzewo. Czemu tu jest drzewo? Muszę to zobaczyć. Coś tu łazi. Zombie? To jest straszne.
Szczerze myślałem, że to jest trochę większe, ale to zetnę to drzewo później. Wstawię tutaj szkło. Na razie sobie to zablokujemy. O, w ten sposób. Nic nam się tu nie przedostanie. Później rozbuduję pewnie tą bazę jakoś. Na razie myślę, że to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Nie mam już więcej co robić. Muszę poczekać do dnia. Mogę tylko równać to. Ale to już nie będę was zanudzał równaniem tego. Tutaj sobie już wiem, co nawet zrobię w tym miejscu. Tutaj będzie... Tak, to na pewno jest jakaś jaskinia. Tutaj zrobimy sobie później taki szklane coś. A na razie to wszystko. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Życzę wam wszystkiego dobrego, miłego oglądania. Zapraszam do subskrybowania oraz do komentowania. I tym pięknym wschodem żegnam się z wami. Do zobaczenia.